Yo juego una ronda más y me
Con permiso.
Jeszcze jedna
voy a dormir.
Ay, no, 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 no seas aburrido, Nicolás.
rozgrywka i się kładę. Nie bądź nudziarzem, wiesz, że uwielbiam ruletkę.
Tú sabes que me encanta jugar.
Y se va mi mujer y de inmediato te vas.
Moja żona wychodzi, a ty od razu po niej.
Qué sospechoso, ¿no?
Podejrzane.
No hagas esas bromas.
Kiepski żart.
Esteban, de verdad, es muy importante y urgente que hablemos.
Musimy pogadać i to szybko.
Pues de una vez.
Proszę.
Nicolás, por favor, tiene que ser ahora.
Musicie to załatwiać teraz?
No podemos disfrutar el momento y ya.
Nie możemy się cieszyć chwilą?
Por favor, ¿para qué me trajiste?
Po co mnie tu zaprosiłeś?
Está bien, hablamos mañana, pero sin falta.
Pogadamy jutro, idę po drinka.
Voy por un trago.
De acuerdo. Eh, dime, Rebeca, ¿todo bien entre ustedes?
Jakieś problemy?
Mejor que nunca.
Żadnych.
¿Jugamos?
Zagramy?
Va.
Nie zniosę tego dłużej. Wyznaj prawdę, albo sama to zrobię. Idiotka, usunęłam.
Emilia, Emilia, ¿estás bien?
Emilia, wszystko w porządku?
¿Qué pasó, preciosa?
Co, jesteś ślicznotko?
Me asustaste.
No te puedes ir tan temprano, ¿verdad?
Wystraszyłeś mnie. Nie możesz wyjść tak wcześnie.
Anda, vamos a tomarnos una copa.
Chodź, napijemy się.
No, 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 gracias.
Nie, dziękuję.
¿Cómo? ¿Y te vas a perder la oportunidad de vivir la experiencia más excitante de tu vida?
Przegapisz okazję, żeby przeżyć najbardziej ekscytującą noc życia?
¿Mm?
Santino, no te equivoques.
Santino, nie przeholuj.
¿Quieres que le diga a Esteban que te estás pasando de listo conmigo?
Mam powiedzieć Estebanowi, że mnie nagabujesz?
¿Y perder al único socio que inyecta dinero en la empresa de tu marido?
Chcesz stracić jedynego wspólnika, który daje pieniądze na firmę męża?
¿Eh?
No, no los despiertes, Gloria.
Nie budź ich. Niech sobie śpią.
Déjalos dormir. Ay, mis amores. Oye, ¿y Lucía no ha llorado mucho?
Lucia dużo płakała?
Ay, qué bueno.
Co za ulga.
Gloria, te los encargo mucho, ¿sí?
Gloria, uważaj na nie.
Te encargo a mis amores.
Zostawiam je w twoich rękach.
Me muero por verlos.
Strasznie tęsknię. Do zobaczenia.
Así que nos vemos ya, ya muy pronto. Adiós.
Cześć.
Te falta estrategia, querido.
Brakuje ci strategii.
¿De qué estás hablando?
O czym mówisz?
Tus sucias intenciones.
O twoich intencjach względem Marcji.
Mira qué chistoso.
Innym się udało.
Donde tú no has tenido suerte, otros sí.
Hasta aquí llegué. Me tomo un whisky y me voy a dormir.
Ostatnia whisky i idę spać.
Dejo a mi mujer jugando hasta que se canse.
Zostawiam żonę w kasynie.
Por favor.
Sí, ha sido un día muy intenso.
Co za dzień. Ja też się kładę.
Yo también me voy a dormir.
Eh, para mí también se acabó el día.
Dla mnie też koniec na dziś.
Muszę z tobą porozmawiać, zanim się zabiję. Nie wytrzymam. Pokój dwieście osiem.
No, Nicolás.
Nie, Nikolasie.
Nicolás. ¡Nicolás! ¡No! ¡Nicolás! ¡Nicolás! Nicolás. Nicolás, ¿qué pasó?
Co się stało?
¿Quién te disparó? ¿Qué te pasó?
Kto to zrobił? Powiedz mi.
¿Quién fue? Dime, por favor. ¡Seguridad! Se escuchó otro disparo.
Ochrona? Padł drugi strzał.
Nicolás, Nicolás. Nicolás, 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 despierta, por favor.
Obudź się, proszę.
Nicolás, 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 dime algo, dime algo.
Powiedz coś.
Nicolás, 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 despierta, ayúdame.
Wezwijcie lekarza.
Por favor, por favor, por favor, ayúdame. Nicolás, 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 Nicolás.
Puszczajcie. Dokąd mnie zabieracie?
No hice nada.
Nic nie zrobiłem.
Marcia, ¿qué está pasando? ¿A dónde llevan a mi esposa?
Co się dzieje? To moja żona.
Detenida, le ha disparado al hombre.
Zastrzeliła człowieka.
No, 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 yo no le disparé. No,
Nie, ja tego nie zrobiłam.
¿Qué, qué están diciendo?
Pomóż Nikolasowi.
Oiga, a ver, escúchenme.
Nic nie rozumiem.
¿Qué pasó?
Co się stało?
Ha habido un asesinato a sangre fría.
Zabójstwo z zimną krwią. Nie. Dlaczego?
Es el grupo con el que viajaba Lucía y la mujer que le disparó.
To grupa, z którą podróżowali Denat i zabójczyni.
Los quiero a todos en comisaría.
Zabierz ich na komisariat.
Nicolás. ¡Nicolás!
Nie.
¡No!
Por favor, vamos.
Nicolás,
Ayúdenme, por favor.
Pomocy?
Avance.
Nie.
Por favor. Tranquila.
Spokojnie.
Avancen.
Idźcie.
Donato, consíguete al mejor abogado que encuentres.
Donato, znajdź najlepszego prawnika.
Necesito hablar con Marcia.
Muszę porozmawiać z Marcją.
Ella sería incapaz de hacer algo así.
Ona nie mogła tego zrobić.
Encargo. Y Bruno, haz lo que tengas que hacer para detener a la prensa.
Dobrze. Bruno, zajmij się prasą.
Esto no puede salir.
¿En qué te puedo ayudar?
A ja?
Esteban, Esteban, sácame de aquí.
Estebanie, wyciągnij mnie stąd, kochany.
Mi amor, mi amor, Esteban.
¿Qué fue lo que pasó? Quiero saber, dime.
Co się stało? Muszę wiedzieć.
No entiendo nada.
Nic nie rozumiem.
Yo no te creo capaz de haber matado a Nicolás.
Nie wierzę, że byłabyś w stanie go zabić.
¿Qué pasó?
Co się stało?
Nicolás está muerto.
Nicolas nie żyje?
Y tú eres la principal sospechosa de su muerte.
A ty jesteś główną podejrzaną.
Por favor, explícame qué pasó.
Wytłumacz mi, co się stało.
No entiendo, por Dios, explícame.
No, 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 es que yo tampoco entiendo nada.
Ja też nic nie rozumiem.
Esta es una pesadilla, sácame de aquí, por favor, sácame.
To jakiś koszmar, wyciągnij mnie stąd.
Esteban.
¿Qué hacías en su cuarto?
Co robiłaś w jego pokoju?
¿Por qué estabas tú sola en su habitación, eh?
Sam na sam z nim, w szlafroku.
En bata?
No, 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 no pienses cosas que no son.
Que, que, que no.
Nie wyobrażaj sobie takich rzeczy, wysłuchaj mnie.
No, no, mi amor, no, déjame decirte, déjame explicarte. ¿Te acuerdas cuando estábamos en el casino? Yo me fui al cuarto, me empecé a cambiar.
Pamiętasz, jak byliśmy w kasynie?
Y en ese momento me estaba desmaquillando cuando me entró un mensaje a mi celular.
Poszłam do pokoju i zaczęłam się przebierać. Zmywałam makijaż.
Era Nicolás. Me dijo que quería hablar conmigo urgentemente.
Nagle dostałam wiadomość od Nicolasa.
Y ahí decía que quería suicidar.
Pisał, że musi ze mną porozmawiać, że chce się zabić.
Así que me asusté.
Przestraszyłam się.
Entonces le marqué, pero en ese momento entró el buzón y salí corriendo a su habitación y eso fue todo.
Zadzwoniłam do niego, ale włączyła się poczta. Pobiegłam do jego pokoju.
Que no, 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 no puedo creer que Nicolás quisiera suicidarse.
Nie wierzę, że Nicolas chciał się zabić.
No, no, no tiene sentido.
To bez sensu.
¿Y por qué te llamó a ti? ¿Por qué, por qué no me llamó a mí o a alguno de nosotros?
Dlaczego napisał do ciebie, a nie do mnie?
¿Por qué precisamente a ti y, y, y no me llamó a mí? ¿Por qué?
Bueno, no sé, no lo sé, no sé, pero en ese momento yo iba corriendo cuando escuché un disparo.
Nie wiem, ale wtedy ruszyłam biegiem i usłyszałam strzał.
¡Nicolás! ¡No! Y me asusté más. Así que cuando llegué, Nicolás estaba en el piso lleno de sangre.
Przeraziłam się. Kiedy dobiegłam na miejsce, Nicolas leżał na podłodze, cały we krwi.
Algo me quería decir, pero no sabía, no pude saber qué era, porque no se sentí un golpe en la cabeza.
Próbował mi coś powiedzieć. Poczułam uderzenie w głowę.
Me desmayé. Y cuando desperté, los guardias ya me estaban llevando.
Straciłam przytomność, obudziłam się, strażnicy gdzieś mnie prowadzili.
Fue cuando nos encontramos tú y yo, ¿te acuerdas? Que nos encontramos y ahí fue donde te dije, amor, por favor, créeme, créeme.
Minęliśmy się na korytarzu, pamiętasz? Musisz mi uwierzyć, błagam.
Te juro que soy inocente, créeme, por favor, Esteban.
Przysięgam, jestem niewinna, uwierz mi. Mówię prawdę, znasz mnie.
Te estoy diciendo la verdad.
Wiesz, że mówię prawdę.
Tú me conoces, tú sabes que yo te digo la verdad, mi amor. Te juro por nuestros hijos que soy inocente.
Przysięgam na nasze dzieci, jestem niewinna.
Te lo juro.
Nie zabiłam go.
Yo no lo maté, yo no hice nada, Esteban, créeme, mi
Test parafinowy wykazał, że oskarżona miała ślady prochu na rękach i na ubraniu.
El primer disparo se hizo a corta distancia.
Pierwszy strzał oddano z małej odległości, drugi, kiedy ofiara ruszyła ku oskarżonej.
Y el segundo disparo se hizo cuando la víctima se abalanzó sobre la acusada.
Denat próbował się bronić, odpychając kobietę.
Eso no es cierto.
Nieprawda. Wtedy oskarżona odniosła uraz głowy. Morderczyni.
Cuando escuché el segundo disparo, salí corriendo.
Kiedy usłyszałam drugi strzał, pobiegłam.
¿Y vio usted entrar a la acusada a la habitación del hoy occiso?
Widziała pani, jak oskarżona wchodziła do pokoju Denata?
No, señor.
Nie.
Cuando he sacado la basura, he visto a un tipo entregándole un arma a una mujer.
Kiedy wyniosłem śmieci, zobaczyłem mężczyznę podającego pistolet kobiecie.
Muy guapa.
Pięknej kobiecie.
En el callejón.
¿Y reconoce en la sala a esa mujer?
Widzi panią tutaj?
Es ella.
To ona. Nieprawda. Wiedziałam. Cisza. Ten człowiek kłamie. Proszę go nie słuchać. Nie znam go.
Estamos buscando al vendedor de acuerdo al retrato hablado del testigo.
Na podstawie opisu świadka szukamy mężczyzny, który mógł sprzedać broń.
Los argumentos de la defensa no invalidaron ninguno de los peritajes presentados.
Argumenty obrony nie obaliły żadnych dowodów prokuratury.
Según ha declarado la acusada, recibió en su móvil un mensaje del occiso que decía: necesito mmm, hablar contigo antes de pegarme un tiro.
Oskarżona zeznała, że dostała od Denata wiadomość o treści: muszę z tobą porozmawiać, zanim się zabiję. Nie wytrzymam.
No puedo más. A pesar de la búsqueda exhaustiva, los móviles tanto del occiso como de la acusada no fueron encontrados.
Mimo wyczerpujących poszukiwań nie znaleźliśmy telefonu oskarżonej ani Denata.
Y al no existir una prueba de ese mensaje, no se puede comprobar que efectivamente la acusada acudió a la llamada de auxilio de la víctima como ella misma ha declarado.
Bez tego dowodu nie możemy stwierdzić, że oskarżona naprawdę poszła do pokoju Denata w reakcji na jego prośbę.
Yo siempre sospeché que entre Marcia y Nicolás había algo.
Zawsze podejrzewałam, że Marcję i Nicolasa coś łączy.
Solo que no quise decir nada para no causar problemas.
Nie mówiłam o tym, żeby nie robić problemów.
Solamente quiero decir que Nicolás siempre tenía una especial atención a Marcia.
Nicolas zawsze był wyjątkowo miły w stosunku do Marcji.
No, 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 Emilia, no mientas.
Nie kłam. Nicolas wyznał, że jest w niej zakochany. Co? Poradziłem, żeby trzymał się od niej z dala. Na nic.
Mi hermano le dio un nombre, y le dio una posición social y le dio un hogar a esa mujer
Mój brat dał tej kobiecie nazwisko, status i dom. Wszystko po to, żeby ta szmata wdała się w romans z jego partnerem?
para que terminara enredándose con uno de sus socios.
Niewdzięcznica.
Malagradecida.
Marcia siempre ha sido una gran madre, muy dedicada a sus hijos.
Marcia zawsze była wspaniałą matką, bardzo oddaną dzieciom.
Buscó una salida a la rutina y, y tal vez se enredó con Nicolás, pero, pero a mí no me consta nada.
Być może chciała uciec przed rutyną, wdając się w romans z Nicolasem. Ale nie mam pewności.
En muchas ocasiones me pareció escuchar a Marcia, Nicolás, hablarse con palabras de cariño.
Często słyszałam, jak Marcia i Nicolas wymieniali czułe słówka.
Sí,
Eso no es cierto.
Nieprawda.
pero no, bueno, bueno, perdón, perdón, me cuesta, cuesta mucho trabajo hablar mal de la esposa de,
Przepraszam, trudno mi mówić źle o żonie przyjaciela.
Mentiroso.
Kłamca.
Yo sabía que mi esposo me era infiel.
Wiedziałam, że mąż mnie zdradzał, ale nie sądziłam, że z nią.
Más sospeché que me era infiel con esta maldita traidora.
¡Eres una maldita asesina!
Kłamiesz, morderczyni. Kłamiecie, bo mnie nienawidzicie.
¡Todos están mintiendo porque están en mi contra! ¿Por qué?
Mi cliente es inocente.
¡Todos están en mi
Esta corte encuentra a la acusada culpable de asesinato en primer grado y la condena a treinta y cinco años de prisión.
Sąd zadecydował, że oskarżona jest winna zabójstwa pierwszego stopnia i skazał ją na trzydzieści pięć lat więzienia. Nie.
No, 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 no estoy de acuerdo.
Nie zgadzam się.
No treinta y cinco años, no.
trzydzieści pięć lat?
Yo exijo la pena máxima.
Dajcie jej najwyższą karę.
Esa mujer mató a mi marido y dejó a mi hijo sin padre.
Ta kobieta zabiła mojego męża. Przez nią mój syn jest sierotą.
Exijo la pena máxima.
He dicho, caso cerrado.
To koniec.
No puedo creer de verdad lo que hiciste.
Nie wierzę.
¿En serio?
Naprawdę.
Esteban,
Todos ustedes lo sabían y nadie fue capaz de decirme lo que había entre Marcia y Nicolás.
Wszyscy o tym wiedzieliście.
porque queríamos proteger.
¿Pero protegerme de qué?
Chroniliśmy cię.
Si yo soy un niño al que tienen que proteger.
Przed czym? Nie jestem dzieckiem.
Es un tema muy delicado.
To delikatna sytuacja.
¿Por qué demonios se callaron?
Dlaczego milczeliście?
Marcia es intocable.
Marcia jest nietykalna.
Ahora, ¿qué vas a hacer?
Co teraz zrobisz?
Porque si le crees a Marcia, ya nadie te va a respetar.
Jeśli uwierzysz Marcji, wszyscy stracą do ciebie szacunek.
No sabemos cuánto tiempo llevan burlándose de ti. Tienes que volver a ser un hombre.
Nie wiemy, jak długo cię oszukiwali.
Dejar de ser un payaso.
Zacznij zachowywać się jak mężczyzna, nie jak błazen.
¿Cómo no me di cuenta?
Dlaczego nie zauważyłem? Dlaczego?
¿Cómo no me di cuenta?